Siema, siema, witajcie, jest to serwer WeCraft. Nie mam bladego pojęcia, co tu się dzieje, ale powiem wam jedno. Jeżeli nie zbanuje mnie ktoś w przeciągu trzech pierwszych minut, to znaczy, że zdążę nakręcić tutaj odcinek. Dostaję na start tutaj jakieś e, narzędzia, więc jest bardzo fajnie. Tekstur pack, na którym nagrywam, to John Smith standardowo. Możecie go sobie pobrać e, e, z linku. Ju-, już dam się na spokój, dam wam tego linka w mordę jeża, bo już naprawdę nie chcę użerać się z tymi debilnymi komentarzami. Daj linka do tekstur paka, jakbyście gogli nie mieli. Mówię to do tych oczywiście, którzy wiecznie o te linki proszą. Lenie. No ale wracając do serwera. Serwer mm, M C World kropka P L. Mm, ja w ogóle tutaj y, chciałbym znaleźć jakąś... Jest, jest tablica. Bardzo mnie ona cieszy. Yy, I teraz tak. Yy, ja w ogóle to zgłoszenie dostałem bardzo dawno i pewne informacje mogą być nieaktualne, ale jak ten serwer się nazywa, bo ja mam, tam widzę m c world kropka p l, a ja mam WeCraft i tak się zastanawiam, yy, czy aby na pewno yy, WeCraft, m c world kropka p l. Nie mam bladego po-, nie no, WeCraft kropka p l, więc jest dobrze, więc to jest WeCraft jak najbardziej. Więc zaczynamy zabawę na WeCraft. Yy, rozejrzę się tu, a to, czy dołączycie do tego serwera, już będzie oczywiście zależało od was, bo ja nikogo do grania nie zmuszam. Ja tylko przybliżam was, wam, jak wyglądają serwery i dzisiaj właśnie po raz enty powiem, że zobaczycie, jak wygląda serwer WeCraft. Yy, nie wiem, co tu się dzieje, ale tutaj jest, jak mnie wkurwia to bieganie takie. Tutaj mamy warp wieża trzy. trzy. No i elegancko. Mm, za wysoko. O, tu powinno być lepiej. I teraz tak, rozejrzę się, bo tu widzę jakieś drogi są. Trochę nad spawnem bym popracował, szczerze mówiąc, bo y, mimo iż wieża jest bardzo pożyteczna, mimo iż y, nadaje się i wiadomo po co jest, to sam spawn trochę tak wygląda, jakby nikt się nim za bardzo nie interesował. Czy zginę? Tego nie wiem, ale mam nadzieję, że bana nie dostanę <laughs> za to, jak ja nie cierpię tych banów za śmierć.
W ogóle na serwerze pingwina mnie zbanowali, bo, bo nie wiem, nie wiem co oni sobie myśleli, ale dobra, nie, nie, nieważne. <clears throat> Teraz tak, mamy do wyboru w prawo albo w lewo. Ja pójdę sobie w lewo, bo może być gdzieś, gdziekolwiek bliżej. Hmm. No. Ym, ja sobie pójdę tutaj, bo tam widziałem jakieś budowle. Ym, I chciałbym wiedzieć, co tu jest grane. W ogóle fajnie, że są drogi porobione. Drogi, drogi. Wow, nawet nie, myślałem, że to chodnik. Chociaż taki trawiasty z deczka. <laughs> Beka. Tutaj mamy targ. Ym, yy, mamy targ. W ogóle ja zwra- wybaczcie, bo zwracam uwagę strasznie na to, co tam piszą, czy nie piszą nic do mnie. Yy, no, mamy targ. Na targu możemy kupić jakieś głupoty. To jest bardzo dobra rzecz. Yy, info na tablicy, więc warto sobie stanąć na chwilkę i poczytać tablicę. Yy, w ogóle góry fajne są, naprawdę. Nie wiem, czy to defaultowe takie góry są. Hmm. Bardzo ładnie to wygląda. <clears throat> Takie jakby, nie wiem, parki, drzewa zasadzone na takich dolinkach wśród gór. Mi to się zajebiście podoba, to jest mój bardzo czuły punkt. I powiem wam, że, że naprawdę kawał dobrej roboty. Mapa jest świetna, nawet jeżeli nie jest defaultowo wygenerowana, to jak najbardziej jest świetna. No i zobaczymy. <clears throat> Tutaj już się ładnie odzywają do siebie, no ale idiota to nie przekleństwo, to można tak powiedzieć, o, wiecie, no, zresztą co ja będę się tu tłumaczył. Ym, hmm, domki, okej, domki są. Yy, nakurwiam salto, nudzi się, więc skoro się nudzi, to niech się weźmie za robotę. Yy, ja już mu nie będę nic <laughs> pisał, bo nie po to tu jestem. Yy, ale tak, obczajmy sobie tutaj, co tu są za domki i chyba jest tu ich sporo, w ogóle mapa jest strasznie rozległa z tego co widzę. Ym, serwer się powoli rozbudowuje, a niektóre działki... Hmm. Spójrzmy na money. trzydzieści dolców. Działka za dziesięć tysięcy dolców, więc ym, hmm, trzeba się wziąć za robotę. Okej, listę pluginów macie wymienioną w opisie, ja później dopiero ją sobie obczaję, ale hmm, zastanawia się, zastanawiam się, jak tu sobie można zarabiać. Yy, w ogóle fajnie wygląda drzewo z dżungli na tym teksturpaku, nie? Sam sobie takie wybrałem, zajebiste jest. No.
Fajnie, fajnie, domki, domki, tylko że tutaj widać potrzeba... O, tutaj ładny domeczek jest, bardzo ładny. Taki niby nowoczesny, ale jednak, jednak taki z tych surowców, wiecie. Fajny, naprawdę podoba mi się, to jest klimacik. Nie będę tam zaglądał, bo nie interesuje mnie, co tam jest, ale chciałbym, chciałbym i ja postawić sobie tutaj jakiś może domek. Mhm. Yy, jak grać? No idź se na wykopową i, wy-, i zdobywaj se surowce, no to se zdobędę. Yy, niech zgadnę. Nie, a jednak nie. Yy, działki, działki, polna targ, wieża, wieża, bloki, bloki. Zobaczymy, co tam mają na blokach. Wow! Spoko, fajne bloczki. Ach, to tam jest spawn, więc to jest niedaleko. Trochę mi to y, miasto Prypeć przypomina. Kuby w bloku obok. Pamiętaj, max jedno mieszkanko na gracza. W innym przypadku będziemy usuwać wam kuboidy. No i prawidłowo. Mm. Spore te mieszkanka. Naprawdę spore. Myślałem, że będą małe, a są sporawe. No i w takim mieszkanku to ja sobie mogę mieszkać, okej. Teraz pytanie tylko. Pytanie tylko. O, dużo tu tych bloków. Kurka wodna sporo. No, w ogóle fajnie wyglądają. Wełna epicko wygląda na tym teksturpaku. Wejdę sobie na sam szczyt, zobaczę, czy jest tam wejście na dach. Fajna klatka schodowa. Może nad wnętrzem się nikt nie postarał, ale mimo to jest kolorowo i jest fajnie i tak ma być. To jest najważniejsze. Jak jest fajnie i kolorowo, to już reszta nie ma tak naprawdę większego znaczenia. Dobra, gdzie jest ten dach? Dajcie mi dach. Ile to jeszcze pięter? Dajcie mi dach. O, nie ma dachu. Cholercie, jest jakieś... Mm, sprzedam za dwa i pół tysiąca, kurka wodna. Nie mam tyle kasiory. <laughs> Ym, panie Wolim te. Sprzedaj pan za trzydzieści dolców Pitchowi ten lokalik. Oho. Tam jest las. Świetnie.
Tam jest droga do spawnu, a tam jest więcej bloków. Okej, teraz żeby zejść stąd, trzeba trochę czasu. Nawet nie ma co obracać myszką, bo to, bo to szkoda czasu. <laughs> Ja tak się zastanawiam, czy ja w tej mojej serii, tak żeby ją urozmaicić, wiecie, żeby nie chodzić, nie łazić, nie pierdolić, to może na każdym serwerze, na jakim będę, ja sobie wybuduję domek. <clears throat> A tak, żeby zaznaczyć, że byłem. I ten domek chciałbym oczywiście wybudować przy pomocy administracji, wiecie, bo znaczy to już ja surowce sobie mogę wydobyć, tylko ja po prostu chciałbym taki symboliczny pomniczek wybudować, żeby, o proszę bardzo, a to wychodek dla świń, żeby wiecie, wiecie, wiecie co, żeby po prostu taki pomniczek zbudować, że tutaj ja byłem, odcinek nakręciłem, serwer zaliczony i oczywiście yy, ob, ob, oblecony, oblatany, <laughs> nie wiem. No, spoko, fajnie jest. Tutaj naprawdę potrzeba waszej ręki. Serwer jest to również non premium, więc nie ma problemu, żeby się z nim e, tutaj jak najbardziej zaprzyjaźnić, jeżeli tylko uważacie, że jesteście bardzo chętni do zamieszkania chociażby na tym osiedlu. Fajne jest, fajne, naprawdę. Podoba mi się. Kurka wodna, mimo że jest takie proste i banalne, to jednak takiego osiedla nigdzie nie widziałem jeszcze. Być może mało wędruję, ale fajnie naprawdę. Tutaj góry, tutaj tak płasko, tutaj droga główna, osiedle. Nie wiem, podoba mi się. Naprawdę mi się podoba. Ym, więc tak. Zachęcam was, ale nie nalegam. To już decyzja należy do was. Yy, epicka jest ta mapa, zajebista. Yy, żebyście sobie wpadli tutaj na serwer, bądźcie grzeczni, bo ja chamów nie, nie toleruję. Nie, nie kręcę odcinków po to, żebyście przychodzili psuć serwery, bo to jest chamstwo i drobnomieszczaństwo i, i kurestwo nawet bym powiedział. Więc zapraszam was jak najbardziej. Ludzie się starają, żeby takie serwery istniały i to powinniście doceniać. Niezależnie od tego, czy administracja jest dobra, czy niedobra. To chyba, że naprawdę już są jakieś ewidentnie, wiecie, osoby nieodpowiedzialne, no to wtedy macie prawo powiedzieć, że coś jest z administracją nie tak. Ale nie można dawać administracji powodów do tego, byście tak mówili. Także ja was zachęcam, wpadajcie. Całe info, całe info na temat serwera macie w opisie. Do zobaczenia, a i sygnał dla wszystkich właścicieli serwerów, którzy się do mnie zgłosili, jest, jest was naprawdę sporo. Teraz postaram się częściej odkręcić te odcinki, a jeżeli chcecie, żebym zbudował coś na waszym serwerze podczas takiego odcinka, no to wtedy najlepiej byłoby się wiecie, tam porozumieć między sobą i w razie jakbym przyszedł, to żeby ktoś mi z tym pomógł. To będzie na tyle. Piękny dzionek wstaje, ja za dnia nie mogę łazić, bo się zaraz biały zrobię i co będzie? No, jeszcze mi cały mózg wyparuje, więc kończę szybciutko. Do zobaczenia serwerze WeCraft kropka P L. Siema, nara, pa.